Czy mężczyzna za Tobą tęskni? Zobaczymy, w jakich energiach Ty jesteś. Coś Ty nie chcesz rozmawiać z nikim, albo lubisz być sama po prostu. Nie, rozmawiasz, ale tak stara się pobyć więcej sama. A w jakich energiach mężczyzna? A mężczyzna w energiach kobiecych, powiem, że z uczuciami tu, z tęsknotą. Wow. Powiem, że ty jesteś taka więcej działająca, taka więcej, że może o uczuciach ty nie mówisz, no ty starasz się gdzieś tam mówić mężczyźnie, że byłoby fajnie, żeby albo ty przyjechał do mnie, albo ja, nie, o takie, że coś trzeba robić. A mężczyzna tęsknota, taki czuje, że z uczuciami gdzieś tam marzy, lata, takie marzenia u niego jakieś tam. No ciekawe. <laughs> W takich energiach dziwnych. Rzadko kiedy mężczyzna wypadają w kobiecych energiach, ale on czuje jednak, że on ma uczucia. No ciekawe. <laughs> Dobra. Tęsknota jest, ale lecimy, nie? Już zapytaliśmy, no to zobaczymy, co on tam, czy mężczyzna tęskni. Jeszcze raz, czy mężczyzna tęskni. Coś on tutaj tobie nie mówi. Coś ukrywa. I powiem tu, mężczyzna może ukrywać. Tutaj jakoś o spotkaniu. Tu może być tak, że on chce porozmawiać z tobą, spotkać się, ale tego czemuś tobie nie mówię. Tak jakby wydaje się, że ty coś od niego nie widzisz, nie czujesz, nie oczekujesz. I mężczyzna to nastawiony. A nuka, pokaż mi jedną kartę. Co to? No jakoby związane z tobą. Flirt będzie. Stabilność. Chcę poważnie tu mężczyzna powiem, że nie mówię tobie w danym momencie. On z tobą może to mieć kontakt, to nie mieć kontakt, ale tu mężczyzna chce spotkać się, chce porozmawiać. Nie mówię o... Może mężczyzna, wiesz, tak jakby nie flirtuje, nie mówię o swoim takim, że jego ciągnie do ciebie, że ty mu podoba się. Oto on może tu nie mówić, a tak naprawdę on Tu bardzo chcę poważnie z Tobą porozmawiać o tym, co jest między wami. Bo tak wygląda, że ty z jednej strony zainteresowana w tym, żeby z nim utrzymywać kontakt, tak? A on tak jakby robi wygląd, że w danym momencie mu pasuje tak, jak jest i on nie chce zmian. Ale tak naprawdę to nie jest prawda, że on to jakby ukrywa to, że dla niego może w danym momencie jeszcze on muszę sam siebie zrozumieć, czy on naprawdę tego chce. Jakby nie chce obiecywać czegoś, czego on nie zmoże ci dać. Ot jakoś tak to pokazano. I nie mówię o spotkaniu. Takie uczucie, że on po prostu niespodziewanie może z tobą spotkać się i porozmawiać, ty, albo przyjechać do ciebie. Jakoś tak to pokazano. A ну-ка jeszcze raz. Jeszcze raz. Dobra. Czy ty tęsknisz za kobietą? Tutaj między wami coś się wydarzyło. I u niego jakaś taka sytuacja, że on martwi się o to, że on coś skłamał cię, albo w rozmowach nie powiedział cię, że on boi się tak jakby, że ty by, tak jak on chce przyjechać niespodziewanie, to on myśli, że może nie udać się taka niespodzianka, że ty możesz nie wyjść, albo ty zrezygnujesz z tego, albo coś powiesz mu. I mężczyzna tak jakby czeka, co będzie. A mężczyzna to spotkania, on planuje spotkania to jak nigdy, naprawdę. I to on nastawiony na tak konkretnie. Powiem tak, tutaj tydzień i mężczyzna będzie obok ciebie, tak jakby będziecie razem, bo tu albo będziecie razem, albo gdzieś razem pojedziecie. Mężczyzna, powiem tak, ja nie widzę tu tęsknoty, bo możliwe kontakt jednak wy macie między sobą, bo tak po tej karcie, że Albo czasami jest, czasami nie, albo on po prostu tobie coś nie chce powiedzieć. I tu wygląda sytuacja, że on na tym spotkaniu bardzo chce z tobą porozmawiać o tym, żeby jakoś iść razem i on bardzo chce ci pomóc w czymś, żeby o ty mogła z nim być. Od jakoś tak, że on będzie cię wspierał, on będzie cię i finansowo, powiem tutaj, tak jakby pomagać cię. No tak ciekawo, powiem, że mężczyzna tu, ja nie mogę powiedzieć, że on tu tęsknota, ale tu mężczyzna chce, żeby ty jednak byłaś jakoś obok niego. Ну-ка, pokaż mi. Chce, żeby tu ty tęskniłaś. Tak ciekawo, że on chce zobaczyć, czy zrobić tak, żeby ty chciałaś z nim być, żeby ty tęskniłaś za nim, bo on na danym momencie jeszcze nie widzi to, że ty tęsknisz za nim. Ja nie widzę, żeby i on tęsknił, ale od niego jakoś tak idą, że on chce, żeby ty zakochała się, żeby ty tęskniłaś za nim. Może to tak jakby nie zakochała się, ale to, że jednak, że ty mówiłaś, że jesteś daleko, ale mi cię brakuje, o coś takie, nie on, a ty. On tak jakby będzie próbować tak zrobić. Boi się, czy uda się jemu, ale powiem, chce spróbować, żeby być tak jakby razem, bo w danym momencie każdy żyje swoim życiem, tak jakby ty u siebie, on u siebie, tak? Ale on chce, żeby ty kochałaś go i ty chciałaś z nim być. Że on na tyle taki, żeby w twoich oczach był mężczyzną, mężczyzną, żeby ty jemu mówiłaś, że ja chcę z tobą być, że on tak chce zrobić jakoś tak nie zabiegać za tobą, a jakoś swoim zachowaniem, to, że on cię wspiera, to, że on obok, to, że on cię pomaga finansowo i ty później tak jakby chciałaś z nim być, że on dawał tobie jakąś taką pewność, chociaż sam po sobie bardzo taki martwi się, czy to uda się ten plan, który on w głowie sobie zrobił. Powiem tak.